Cześć, witajcie w kolejnym poradniku do gry Minecraft. Dzisiaj dowiecie się, jak zrobić mechanizm, który po użyciu dźwigni będzie oświetlał wybrane miejsce ogniem. Tak jak zawsze staram się wam to przedstawić jak najbardziej zrozumiale, zwięźle i rzetelnie, więc dziękuję wszystkim, którzy postawili pod filmem kciuka w górę. Podróżujemy po pustyni i nagle spotykamy dziwną strukturę przypominającą wejście. Wchodzimy do tajemniczej jaskini, w którym widzimy prosty, ładny tunel, w którym niestety jest dosyć ciemno. Pociągamy za dźwignię, a tu nagle, jak znikąd, ściany się przesuwają, a w odkrytych miejscach pojawia się ogień, który oświetla nam cały tunel. Tak mniej więcej działa ten cały mechanizm, a to jest jedno z jego zastosowań. W odróżnieniu od innych typów oświetleń, tutaj światło powoduje ogień, co dodatkowo może nadać klimat, na przykład mapom przygodowym. Mechanizm możemy oczywiście włączać i wyłączać, jedyne co nas ogranicza to zapalniczka, którą co jakiś czas, w zależności od użyć mechanizmu, musimy wymieniać. Mechanizm jest dosyć prosty, a do jego budowy potrzebujemy przedmiotów, które widzicie teraz w moim ekwipunku oraz przestrzeni o wymiarach 3 na 5 na 2. Dla ułatwienia zaczynamy od podstawy naszego mechanizmu. Ten krok nie jest konieczny. Stawiamy blok netherrack, a przed nim skierowany w naszą stronę dozownik. Tworzymy małą platformę pomocniczą, a na niej stawiamy dwa lepkie tłoki, a przed nimi blok, który będzie widoczny na ścianie. Wokół tłoków stawiamy bloki w następujący sposób, a następnie wypełniamy powstałe miejsca czerwonym proszkiem oraz dwoma przekaźnikami ustawionymi na dwa kliknięcia. Ostatecznie stawiamy czerwoną pochodnię, która będzie aktywować dozownik oraz dźwignię, która będzie aktywować cały mechanizm. Sprawdzamy, czy działa i gotowe. Jeżeli będziemy chcieli połączyć kilka takich mechanizmów, nic prostszego. Wystarczy, że na przykład w tym miejscu postawimy czerwony proszek, stworzymy negację w taki sposób, postawimy przekaźnik, a następnie ponownie zbudujemy mechanizm. To by było na tyle. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten mechanizm. Moim zdaniem przydatny na różnego rodzaju mapki, ale także dla urozmaicenia otoczenia na serwery oraz gry jednoosobowe. Jeżeli spodobała Wam się moja prezentacja budowy i działania tego mechanizmu, ucieszymy się bardzo z kciuka w górę pod tym filmem. Zapraszam na kanał i do subskrybowania, jeżeli chcecie więcej poradników. Ja mam na imię Patryk, życzę miłej gry i pozdrawiam.